Siema wszystkim u mnie na kanale Snuff and Roll. Słuchajcie, tak jak widzicie, jest ładna pogoda. Postanowiłem sobie wyjść, troszeczkę się przejść, może w ten sposób, tak? Terenowe buty na moro ubrane, kurtka wisi, żeby telefon się trzymał. Aktualnie troszeczkę buja tutaj moją kurtką, bo mam telefon akurat do niej przypięty, żeby um, właśnie tutaj sobie nagrać. Tak jak wczoraj w sumie poruszałem ten temat, że będę chciał zrobić recenzję też tabaki um, Bernarda, tak? Więc postanowiłem sobie dzisiaj wyjść trochę na świeże powietrze i właśnie, no jakby powiedzieć, no nagrać coś na świeżym powietrzu, nie? A tak jak mówię, pogoda jest dzisiaj, no i sorry, rewelacyjna. Żurawie sobie tutaj krzyczą. Z jednej strony mam wodę, z przodu w lasku jest woda i z prawej strony też mam wodę, więc jest fajnie. Trzy takie małe jeziorka, jeziorka, no jedno większe. No w każdym razie obiecałem też wczoraj, tak w nocy jeszcze, że będę nagrywał recenzję um, Bernarda i chciałbym się dzisiaj, bądź chciałbym wam się pochwalić dzisiaj tą tabaką, tak? Magic Moments od Bernarda. Tak, standardowo pięć gram, no już trochę starsze, jak widzicie, to tubkę, bo mnie się wszystko pozdzierało. No ale to już tam e, pół biedy. No i tak bardzo fajnie wygląda. Bardzo fajne jest też to, że tej tabaki są dwie wersje, tak? Jedna jest beztytoniowa, czyli całkowicie biała, a druga właśnie jest ten Schmalzler, tak? Co do tego Schmalzlera, on jest bardzo suchy, o dziwo. E, więc nie wiem dlaczego, aczkolwiek Schmalzler powinien być taki bardziej, powiedzmy, mokry, a ten jest bardzo suchy, jeżeli chodzi tego, o tego Schmalzlera typowo, tak? Um, podejrzewam, że to może być też jakaś mieszanka czy między Schmalzlerem a, a zwykłym snuffem, tak? Dlatego też może być suchy. A w każdym razie jest bardzo czarną tabaką, jest naprawdę też grubo zmieloną i tak jak mówię, ona jest bardzo sucha. A bardzo fajne w tej tabace jest to aktualnie, no nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie, bo tak piździ, że masakra, nie? Na tej ambonie. Jest smak tej tabaki. Ona smakuje tak, jakbyśmy zmieszali e, truskawki z jogurtem, tak naturalnym. Bardziej truskawki czuć niż ten jogurt i taką, tak jak wcześniej też w, u, u tego Peszla, tak, Doppel Aroma czuć mm, taką wędzoną tabakę. Um, bardzo fajnie, tak, generalnie. O, teraz tak patrzę, do środka czarna jak cholera. No i zapach tej takiej truskawki. Jest minus tej tabaki, jest jak ona spływa do gardła, to ona strasznie drażni nam, tak, z tyłu tutaj ten kanał. Um, co może być naprawdę nieprzyjemne, tak? Dla początkujących to już w ogóle. Um, jest dosyć solidną i mocną tabaką, ma dosyć taką, ma fajną dawkę nikotyny, może w ten sposób. Um, może nie tyle jak jakaś angielska Toke na przykład, tak? Czy Viking. Um, natomiast naprawdę ma też bardzo fajną tutaj dawkę nikotyny. Z racji tego, że jestem teraz, kurwa, na szczerym polu jestem. I ciężko mi tutaj będzie cokolwiek ściągnąć, muszę to zrobić z dwóch palców, żeby mi wiatr nie wywiał. Ale nie będę za takich, o cholera, to na dwie dziurki raczej. Albo na jedną.
O. Musicie uważać, bo jej naprawdę bardzo dużo wylatuje. O. Dobra, mam daweczkę. Dobra, mogę was wziąć z tej kurtki. Słuchajcie, co pierwsze, co tutaj jakby czuć? No, czuć palonym taki, taki wędzony tytoń. To jest pierwsza rzecz, którą tutaj naprawdę faktycznie czuć. Nie wiem, czy muszę was jakoś tak złapać, żebyście może mnie słyszeli. Nie wiem, zobacz, dobra. To z powrotem was w kurtkę wsadzę, będzie inaczej. Słuchajcie, czuć taki wędzony właśnie tytoń. Bardzo przyjemny tak naprawdę, tak? Nie ma tutaj nic w tym złego. A drugą nutką, którą czuć, to są truskawki. Mm, Bardzo fajna taka mieszanka smaków, szczerze mówiąc, tak trochę niespo-, taka um, jakby nie spotykana tak naprawdę, tak, wśród, y, ogólnie wśród tytoni, um, bądź o, wśród tabak, tak, a tym bardziej jeszcze w szmalclerze, tak, smak truskawki. Ja ją bardzo lubię, zawsze sobie jak ją zamawiam, zawsze sobie dwie zamawiam takie tubki, z tego względu, że faktycznie jak się raz wciągnie, to tak może nie chcemy jej za często wciągać, ale po prostu w większych ilościach, bo naprawdę bardzo przyjemnie, tak? Um, w tej chwili, co ja czuję po takich e, dobrej minucie, dwóch po wciągnięciu, czuję takie fajne mrówienie e, w nosie, to znaczy, że nikotyna zaczyna działać i stymuluje troszeczkę mózg, nie? Więc nie chcę się jarać, może w ten sposób, nie? Um, więc bardzo fajne, słuchajcie, polecam wam. E, jestem teraz na szczerym polu, później postaram się wam wrzucić link do tego, do tej tabaki z, na stronie Królestwo Tytoniu, tak? Um, co do świeżości, co miałem tutaj wcześniej, kolega pisał pod jednym filmikiem, tym wcześniejszym. Um, Bernardy są bardzo świeże tam. Mimo tego, że faktycznie no, trzeba też na to spojrzeć, że oni nie mają dużego wyboru, a tych Bernardów wydaje mi się, że kto zna tą stronę, to zamawia właśnie stamtąd te tabaki, więc mi się wydaje, że naprawdę są świeże. Ja jeszcze nie natrafiłem na Bernarda, który był zwietrzały. Fakt, że te pudełka od Bernarda nie są zawsze aż tak szczelne, bo ten dziwny przesuwak tak tutaj to z boku, tak troszeczkę jakby przepuszcza powietrze, no ale to no, nie unikniemy tego, tak. W każdym razie są świeże, polecam, możecie zamawiać jak najbardziej z, z tej strony e, Królestwo Tytoniu, też Szmalclery Bernarda są rewelacyjne i w, zaje, w zajebistej cenie, no tak trzeba sobie powiedzieć, tak. E, dobra, słuchajcie, bo mnie tu zaraz wypiździ, e, wrzucę to później sobie na YouTube, już pewnie będzie wieczór, no ale w każdym razie widzicie, już mi tutaj wszystko lata. E, będziemy się widzieć na pewno jeszcze na dniach. Zobaczcie, gdzie ja siedzę, szczere pole, lewo, prawo, nie za wiele nic nie ma, nie? No dobra, w każdym razie słuchajcie, widzimy się przy, w następnej recenzji, słuchajcie, dajcie mi jakąś łapkę w górę, jakiegoś suba, bym się nie obraził i, i widzimy się, nie? Także na razie, hej, pa.